Pawian, zrób w tej bitwie 3,5 tysiąca. A, chyba cię pojebało.
Travolgiamoli!
Nienawidzę cię. Nienawidzę tego czołgu. Czołg bez zalet. Zalety.
Corazzato nemico danneggiato!
Zalety tego pięknego TDK. Alfa. DPM. I Kamo. Co może być złego w tym TDK-u? Mobilność. Pancerz. Czas skupiania.
È rimbalzato! Corazzato nemico danneggiato!
Veicolo nemico distrutto!
Nienawidzę cię, TDK-u. Gardzę twoim brakiem wieży. Twoją mobilnością. Najczęściej pawian, jeśli czołg jest wolny, to ma dużo pancerza. No, nie tym razem. Spotujcie mi. Spotujcie co innego. Bo w ciebie tak średnio. Też może z hita? Gdzieś tam przeleci nad wałem. Taki wał. A te taki pochowane. Piąteczki. Piąteczki w kłopeczki. Łohohoho.
Centrato!
Trafione.
Preso!
Niewiarygodne. Dwa strzały z rzędu trafione w cel. 844. 577.
Li abbiamo danneggiati!
217.
Bel colpo!
Jest szansa zrobić 3,5 w tej bitwie.
A po gąsce już mi wpadało.
Agganciato.
Kaczato.
Cerchiamo un altro bersaglio. Preso!
Dobra. Teraz jak zwierzak wychylę w tą stronę.
Centrato.
Jeszcze jedna.
Carro nemico distrutto.
Wypcha pod naszych go. Nie. Dobrze, nasz z haeków tutaj walczy. Twardo. Dobra, możesz ginąć. Nienawidzę tego TDK. Nienawidzę TDK-ów bez wieży. Teraz już siódemką może coś będzie się robiło w tej grze. 0,36 na tym dziale miałem bez wenty i minus 8. Z drugiej strony chciałem mieć zasięg widzenia, więc grałem na optyce. O, zestawy optyka, układ wydechowy, dosyłacz, dyrektywa camo, tutaj dosyłacz, celowanie eventa, dyrektywa polerowana soczewka. 62 bitwy. Przez tyle bitew potrafiłem wyłączyć streamy. Bo ten TDK jest niegrywa. Raczej nienawidzę go, no 1900 średniego. 300... Ile to było? 60 czy 70 alfy? Chyba 360. 360. To go z jednej strony ratowało. Ale nie, nigdy więcej tym czołgiem nie zagram.